Ogólnie idea low code, no code to jest coś dla mnie bardzo fajnego. To jest tak naprawdę coś, co ułatwia życie według mnie. Mam na imię Marcin. Ogólnie w pracy zajmuję się tworzeniem aplikacji na platformie Webcon. Jestem Webcon developerem. Podczas Bubble Masters no, podjąłem się takiej dość, według mnie, dość ciężkiej aplikacji. Mianowicie firmy, gdzieś się tam pojawiła potrzeba stworzenia S R M-a, żeby stworzyć coś i dla naszej wewnętrznej jednostki, naszego wewnętrznego działu zakupów, jak również żeby ta aplikacja obsługiwała dostawców, tak? Czyli no, żeby mogli się komunikować poprzez tą aplikację. Na pewno początki, tak? Bo nie miałem stricte do czynienia nigdy wcześniej z tworzeniem aplikacji takich webowych w ogóle, więc architektura tej aplikacji, wymyślenie, jak to ma działać, no i dochodzenie później krok po kroku. Ogólnie kurs Tomka mnie zaskoczył swoim wyglądem, to znaczy jak on wyglądał. To nie był taki zwykły kurs, jak możemy spotkać na tych popularnych platformach, prawda, czyli oglądaj i rób za tutorem, tylko tam Tomek dawał wskazówki co i jak i samemu się działało. Jak dla mnie okej, bo no wiadomo, jak się coś ćwiczy, coś się robi samemu, to po pierwsze na pewno to zapamiętasz, no i po drugie jesteś zadowolony z tego, że sam to zrobiłeś tak naprawdę, to cię napędza do dalszej budowy. Jeśli ktoś się interesuje i chce od czegoś zacząć, kurs jak najbardziej do polecenia. Oprócz tego, co powiedziałem wcześniej, to również spotkania, ten meeting raz w tygodniu, gdzie można było, jeśli się miało jakieś problemy, zgłosić te problemy, rozwiązać je na żywo, albo nawet jest tam nawet takie community, tak, zbudowane, gdzie na żywo można było wpisywać i chłopaki, i chłopacy, no dziewczyny również, chętnie odpowiadali na te pytania, a jeśli coś ktoś nie wiedział, to Tomek w, w, no, wkraczał do akcji i, i, i pomagał chętnie, więc no to absolutnie nie widzę żadnych minusów przy kursie Bubble Masters, same plusy jak dla mnie przynajmniej. Tak, od czasu do czasu ja tam działam cały czas, próbuję sobie coś rozwijać. Jeśli to nawet nie będzie wdrożone w życie gdzieś tam, to ja sobie tam próbuję nowe rzeczy, czy to komunikację no, przez A P I to już tam było, czy to z OpenAI, no różne rozwiązania. Dodatkowo sobie gdzieś tam jeszcze na, ze strony Bubble'a y, też jakiś kurs uruchomiłem w międzyczasie, żeby no, wiedzę sobie bardziej przyswoić. Tak jak mówię, jeśli coś się będzie tylko pojawiało w głowie, to będę starał się to realizować. Nawet nie trzeba dużych aplikacji budować, można sobie bardzo małą aplikację pierwszą jakąś stworzyć i opublikować.